Dzień dobry, serduszka, dzień dobry na czytaniu karty dnia. I tak szybciutko, Rycerz Wody. Głębokie emocje powstałe wskutek sytuacji lub związków międzyludzkich mają duży wpływ na Twoje życie, także dzisiaj uśmiechnij się do swojego losu. Być może to jest ten właściwy dzień, w którym mogą być nawet oświadczyny. Na pewno będzie to taki romantyczny dzień. Nie musisz się tego obawiać, że to jest <laughs> poniedziałek. Jak zaczniesz ten tydzień, tak będzie trwał do końca tego tygodnia, tak? Tak więc nie zamykajmy się, nie zamykajmy się, kochani. Rycerz Wody jest emocjonalny, romantyczny, entuzjastyczny, zamyślony, bo tak to bywa, prawda, przy zakochaniu. Tak więc, kochani, nie zamykajmy się dzisiaj na te przemiłe, cudowne emocje, które powinny nam towarzyszyć bardzo często, prawda? O co tu jeszcze możemy wyczytać sobie z tej karty? No na pewno to, że może nam się trafić ktoś, z kim byliśmy powiązani już w poprzednim wcieleniu. Czyli jest to bardzo istotna osoba. Bądźmy czujne, bądźmy czujni. Być może ten ktoś już się do ciebie zbliża, albo już jest w swoim otoczeniu, a ty jeszcze jesteś niepewna lub niepewny, czy to jest właśnie to. Tak więc bądźmy czujni, patrzmy, słuchajmy swojego serduszka również, bo to nam wszystko może wyjść na korzyść, to może zbudować coś pięknego i trwałego na lata. Także, kochani, Rycerz Wody przy poniedziałku. Ja Wam życzę cudownego dnia i zapraszam na jutrzejsze czytanie.